Dzień dobry, Joanna Sypniewska. Witam Państwa bardzo serdecznie w programie dotyczącym sprawiedliwej transformacji. Budujemy zieloną przyszłość Wielkopolski Wschodniej. A tematem dzisiejszego odcinka programu będzie wsparcie dla pracowników odchodzących z górnictwa i energetyki, czyli skupimy się na projekcie strategicznym Droga do zatrudnienia po węglu. A moimi gośćmi są pani Alicja Messerschmidt, przewodnicząca Międzyzakładowego Związku Zawodowego Pracowników Inżynieryjno-Technicznych Kadra przy P A K K W B Konin. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Pan Ryszard Zaczyński, wicedyrektor Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Poznaniu.
Dzień dobry.
I pan Maciej Sytek, pełnomocnik Zarządu Województwa Wielkopolskiego do spraw restrukturyzacji Wielkopolski Wschodniej oraz prezes zarządu spółki Agencja Rozwoju Regionalnego S A w Koninie.
Dzień dobry, pani redaktor.
No właśnie, hasło sprawiedliwa transformacja słyszymy coraz częściej. Im bliżej jest do zakończenia działalności Z E P A K, tym więcej jest pytań i tym częściej, i tym więcej trzeba na ten temat, myślę, rozmawiać. Jaka jest droga do zatrudnienia po węglu? Co dalej? Piotr Woźny, prezes Z E P A K, potwierdził niedawno, że koniec dwa tysiące dwudziestego piątego roku no to jest ta data, z którą Z E P A K będzie schodził z tej sceny energetycznej, jeśli chodzi o węgiel brunatny. Dlatego pytamy, co dalej. Ale zacznijmy od tej sprawiedliwej transformacji. Gdybyście Państwo mogli powiedzieć, czym dla Was jest ta sprawiedliwa transformacja i na co przede wszystkim powinniśmy zwrócić uwagę, rozmawiając o tym projekcie. Pan prezes?
To ja na początek. Sprawiedliwa transformacja tak naprawdę to jest wyrównanie szans. To znaczy chodzi o to, żebyśmy nie pozostawili ludzi samych sobie w momencie, kiedy dokonuje się tak przełomowa rzecz, jaką jest transformacja Wielkopolski Wschodniej, czyli odchodzenie od węgla. Wielkopolskę Wschodnią zbudował węgiel, zbudowała elektrownia, zbudowały kopalnie. Dzisiaj mamy sytuację, w której będziemy od tego odchodzili. Transformacja, czy sprawiedliwa transformacja ma wiele obliczy, ale tak naprawdę jednym z głównych i właściwie głównym powinien być człowiek i to, w jaki sposób będziemy starali się poszczególnym jednostkom, bo nie zbiorowości, ale poszczególnym jednostkom pomóc, żeby odnalazły się w nowej rzeczywistości.
Mhm. Pani przewodnicząca?
Sprawiedliwa transformacja to przede wszystkim musi być sprawiedliwa społecznie. Musi być to transformacja z ludzką twarzą. Ta transformacja zabezpieczy naszych pracowników, to co pan prezes powiedział, przed Tym przed ubóstwem przede wszystkim, aby mogli ludzie znaleźć nową pracę, aby mogli znaleźć zabezpieczenie socjalne, opiekę zdrowotną. To wszystko jest dla nas bardzo ważne, a przede wszystkim to, żeby nie wyjeżdżali za granicę nasi pracownicy. Ich miejsce jest tutaj, w Polsce, w Koninie. Górnicy to jest jak gdyby zawód bezrobotny, bo gdzie teraz górnik znajdzie w Koninie pracę? Nigdzie. Musimy go albo przeszkolić i zabezpieczyć mu nowe miejsce pracy. I dlatego ta transformacja, ona musi mieć ludzką twarz, przede wszystkim ludzką twarz.
Panie dyrektorze, sprawiedliwa transformacja.
Sprawiedliwa transformacja na pewno jest procesem, który już trwa, a właściwie transformacja energetyczna. I wiemy o tym, że podlegają tej transformacji zarówno dzisiaj zatrudnieni w ZEPAK-u, zatrudnieni w górnictwie, jak i osoby, które już jakiś czas temu opuściły z racji zmian pracę, czy to w energetyce, czy w kopalniach. I chcemy tym wszystkim osobom zagwarantować w tej chwili możliwość przekwalifikowania, odnalezienia nowej ścieżki zawodowej. A pamiętajmy, że to nie jest kwestia tylko i wyłącznie samych pracowników, ale także olbrzymiej rzeszy osób, czyli rodzin, czyli osób bliskich. To są także osoby, które zawodowo były bezpośrednio związane ze współpracą z ZEPAK-iem. Do tych wszystkich osób chcemy dotrzeć i zaoferować im pomoc w odnalezieniu się na nowo na rynku pracy. Umiejętności, które te osoby posiadają, są bardzo ważne, są powiedzmy kluczowe i wręcz bezcenne. I dlatego tak ważne jest to, żeby wykorzystać atuty tych pracowników i poszukać im nowego zatrudnienia, ale wykorzystując właśnie te nabyte wcześniej przez lata bardzo cenne umiejętności.
Panie dyrektorze, ten projekt Droga do zatrudnienia po węglu to jest projekt, który realizuje Wojewódzki Urząd Pracy w Poznaniu. I proszę powiedzieć, na czym dokładnie ten projekt polega, jak, na jakie wsparcie mogą liczyć pracownicy odchodzący z górnictwa i energetyki.
Zacznę może od tego, że projekt Droga do zatrudnienia po węglu, oczywiście jego pełna nazwa jest dłuższa, ale operujemy tą nazwą skróconą, jest pewnego rodzaju fenomenem. On jest fenomenem dlatego, że powstał niejako oddolnie. Autorem tego projektu są związki zawodowe, związki górnicze we współpracy z pracodawcą, z ZEPAK-iem. Jest to też projekt kluczowy, dlatego że jest to projekt o bardzo dużej wartości, dwieście, dwieście pięćdziesiąt siedem milionów, no to jest niebagatelna kwota i myślę, że nie ma drugiego takiego projektu na pewno w Polsce, a myślimy, że również w Europie, który by na taką skalę realizował takie zadania. Natomiast sama realizacja projektu, dwie główne ścieżki, które się zarysowały, które powstały, Jedna z tych ścieżek dotyczy możliwości znalezienia zatrudnienia u nowego pracodawcy poprzez różnego rodzaju formy wsparcia, jak subsydiowane zatrudnienie, jak dotacje na doposażenie i na utworzenie miejsc pracy. I druga ścieżka skierowana do osób, które będą chciały założyć własną działalność gospodarczą. I tutaj też wychodzimy bardzo mocno naprzeciw oczekiwaniom tutaj grupy byłych już w tym momencie odchodzących z pracy górników czy energetyków, wiedząc, że mamy do czynienia z zakładaniem działalności w specyficznym regionie, są tu określone wymagania, także te kwoty dotacji są odpowiednio wyższe i mogą one sięgać nawet stu dwudziestu tysięcy złotych.
Mhm. A jakie jest zainteresowanie pracowników górnictwa i energetyki? Czy oni są zainteresowani tymi projektami?
Z tych informacji, które w tej chwili otrzymujemy, wiemy, że zainteresowanie jest. Realizacja tego projektu jest już po stronie partnerów. Tych partnerów mamy dziewięciu, jest to dziewięć podmiotów. Jednym z partnerów kluczowym tak naprawdę w realizacji też tego projektu jest, jest ZEPAK. Natomiast ścieżki już później, jeżeli chodzi o aktywizację pracowników, realizują takie podmioty jak bardzo doświadczone agencje zatrudnienia w zakresie realizacji działań outplacementowych. Są to agencje Job First i D G A, Stowarzyszenie na Rzecz Spółdzielni Socjalnych, tutaj działające od wielu lat w regionie, i Wielkopolska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości. No i oczywiście, co chciałem również podkreślić, cztery powiatowe urzędy pracy w powiecie konińskim i mieście Koninie, w powiecie tureckim, słupeckim i kolskim, i do nich oczywiście również można się zgłaszać.
Panie prezesie, czy myśli pan, że właśnie te działania związane z ustawą, z urlopami górniczymi, te działania, które są podejmowane przez Wojewódzki Urząd Pracy i też wszystkich partnerów, czy to po prostu wystarczy?
O, zadała Pani bardzo dobre pytanie. Myślę, że to wszystko tak naprawdę zależy od nas. Jak będziemy prowadzili? Z jednej strony będą prowadzone projekty, z drugiej strony w jaki sposób pracownicy będą chcieli z tego skorzystać. Czy to wystarczy? Ja pani powiem tak, ja bym chciał, żeby nie musiał nikt z tego skorzystać, żeby nikt nie musiał tracić pracy, bo to jest trauma. Jak ktoś pracował trzydzieści czterdzieści lat w jednej firmie i nagle ma znaleźć się na rynku pracy, to dla niego jest to trudne. Kompetencje, umiejętności tych ludzi, co mówił dyrektor Zaczyński, są znaczne. To są ludzie niezwykle dobrze przygotowani, po pierwsze mający pewną taką umiejętność pracy, czyli oni etykę pracy. To jest bardzo ważne, bo potrafią pracować. Dwa, mają różnego rodzaju umiejętności. To są rzeczy, które powinniśmy wykorzystać dla regionu i dla przyszłości.
My zapraszamy wszystkich już do naszych partnerów, do ich biur, które na terenie Konina działają. Także serdecznie zapraszamy i mamy nadzieję, że każdy będzie chciał właśnie przyjść, posłuchać na początek o programie, tak żeby dalej zyskać wiedzę i zachęcić samego siebie do, do tego, żeby wejść w ten program, skorzystać z tych możliwości, które dajemy, a są one naprawdę unikatowe. I myślę, że możemy tutaj z całą odpowiedzialnością powiedzieć, że takiego programu jeszcze nie było i prawdopodobnie już kolejnego tak dobrego programu z punktu widzenia pracowników, którzy są nim objęci, raczej już nie będzie.
Podsumowując, sprawiedliwa transformacja ma być pewnego rodzaju takim miękkim lądowaniem po szoku, jakim może być zamknięcie dużych zakładów przemysłowych. Ważne jest, żeby o tym mówić jak najwięcej, o założeniach tego projektu, no i o tym, że nie jest przeciwko ludziom, tylko właśnie dla nich. I o tym też staraliśmy się dzisiaj powiedzieć podczas naszego spotkania. Ja bardzo dziękuję. Naszymi gośćmi byli pani Alicja Messerschmidt, przewodnicząca Międzyzakładowego Związku Zawodowego Pracowników Inżynieryjno-Technicznych Kadra przy P K W B Konin. Dziękuję bardzo. Pan Ryszard Zaczyński, wicedyrektor Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Poznaniu.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Pięknie.
I prezes zarządu A R R w Koninie. Dziękuję ślicznie.
Dziękuję, kłaniamy się.
Dziękujemy Państwu bardzo za uwagę i do zobaczenia.
Dziękujemy.
Audycja dofinansowana przez Unię Europejską ze środków Funduszu na rzecz Sprawiedliwej Transformacji.